Znajdujemy się w szczelinie przeciwlotniczej. Dworzec Świebodzki, Wrocław. Tych szczelin tu jest, nie wiem, z 5, 6 może. O, ale pajęczynka.
Nie trzeba wziąć.
Tak. Zachowała się uszczeleczka. Przeciwgazowa albo jakaś tam inna chemiczna. No, calutka jest. Czyli tu pożaru nie było. Nie paliło się tutaj. No weź to zdrap, Andrzeju. O, ale pajęczyny, ja cię kręcę, zobacz ty.
A ja pierwszy może pójdę.
No czekaj, może ją tak weźmiemy, dziadówę, o. Ale się komarów na to nałapało. Tu takie drzwi też drewniane, ale też mają uszczelkę. Też jest uszczelka. O, super zachowane.
No to ławeczki do góry tak fajnie się podnosiły.
No, siedziska ci powiem się zachowały.
No.
Spróbuję do góry dać, zobaczymy, czy się złoży.
A, złoży się, tu są zawiasy.
Dobra, jak była blokada tego? No weź to do góry daj.
Haczyk tam jest, a tu nie ma haczyka. O.
A, tu jest haczyk, dobra, jest takie coś, jest haczyk.
No.
Nóżki się składało do środka i można było biegać, no.
Tak.
Super. Kurde, ale powiem ci, że... Zobacz, elektryka, wszystko jest, zobacz.
Ty, to ten większy jest?
No, znaczy nie, to jest taki sam chyba jak te poprzednie. Nie wiem, czy tu latryny były, czy co?
Ale tu jest czystszej, bo tamte widziałeś.
Tamte były spalone, no. Tu latryny były, albo nie wiem, co to było.
Tak.
No i tu będzie chyba koniec. Tu będzie koniec. O, skrzyneczki jakieś, kurde, też pajęczynki. Tak, tu już jest koniec. Tak, tu już jest koniec. Wyjście bądź wejście, no nie ma to znaczenia, tak? No i kurde, zwierzątko żeśmy spotkali, które tu wpadło. Kotek.
Albo szczury przynajmniej.
Nie, kot pewnie wpadł ten dziurą, nie mógł wyjść. No okazało się, że w tym miejscu, weź tu Andrzejku zaświeć, w tym miejscu jest więcej tych portfeli. Zobacz, jeden, drugi, trzeci. Także tu kurde, ktoś tutaj chyba, o, to kolejny jakiś, ktoś tutaj ładnie, kurczę, kogoś chyba okradał, nie wiem. Wychodzi na to, że kieszonkowiec okradał ludzi, tą dziurą rzucał portfele do środka, które już przedtem już były wypieprzone z pieniędzy. No udało nam się znaleźć w jednym z portfeli dowód osobisty i kartę ZUS i będziemy próbowali ustalić adres. Znaczy tam adres jest podany, bo to jest dowód, ważność miał do 2017 roku, wtedy były adresy zameldowania podawane. Spróbujemy, no dzisiaj już jest w noc, jutro spróbujemy tej kobiecie, to jak jeszcze żyje, bo to widzę, że starsza kobieta, spróbujemy ten dowód zwrócić, ciekawe co powie, gdzie zginął i tak dalej. No mówię, no padło ofiarą kieszonkowca.
Tu macie przykład, stoi stary dworzec. No i połowa jego wysokości plus 3 metry znajduje się wejście. No tak mniej więcej wiadomo, no na pewno są te parametry zachowane. Tu jest wejście, parę metrów dalej jest wyjście. Nie są one długie. Tu jest wyjście bądź drugie wejście. Taki schron tutaj koło dworca Siemowskiego jest około 6. Około 6 sztuk jest. Tą dziurą kieszonkowiec właśnie rzucał tutaj te portfele. Stąd może ich nie widać. Ale były rzucane, czyli musiał wziąć tu, włożyć rękę, machnąć w tą stronę i tyle. I tu je rzucał, no.
Fighting fire 40-1. So silent before the storm, awaiting command. A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. The orders from high command. Fight back, hold your ground. In early September it came, a war unknown to the world. No army may enter that land that is protected by Polish hand. Unless you are 40-1, your force will soon be under.